Cześć wszystkim, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj otwieramy paczkę prosto z Chin. Powiem tak, że czekałam tylko przez chyba tydzień, nawet troszeczkę mniej, ale jeszcze ten długi weekend był. Myślę, że tak z 5-6 dni czekałam na tą paczkę. Jestem ciekawa, co tam jest i czy naprawdę tam jest to, na co się spodziewałam. Otwieramy razem. Jest tutaj sporo rzeczy. Później powiem, ile za wszystko zapłaciłam, więc oglądajcie do końca. No. <clears throat> I wszystko mi tutaj się... Okej, dobra, ja <laughs> chyba wiem, co to jest. Zamówiłam sobie taki worek. To jest worek taki filtrujący, albo też sitko takie do mleka, więc na przykład jak ktoś robi mleko roślinne... Lili! Lili! <laughs> Więc na przykład jeżeli ktoś robi roślinne mleko, na przykład ja lubię roślinne mleko, piję tylko kawę na roślinne mleko, bo nie lubię te krowie mleko, naprawdę to jest sztos. Tutaj można robić i owsiane, i migdałowe, i sojowe, i różne, różne. Super, super fajna rzecz. Dobra, to co, idziemy do kolejnej rzeczy, a tam coś wypadło, tak? O, wiem, co to jest. Zamówiłam sobie takie mydełko. Tutaj mamy 100 sztuk. Mega śliczne, mega cute. Smak cytrynki. No, no, fajnie. Super. Dobra, to idziemy do kolejnej rzeczy i tutaj mam, o, fajna, fajna ta rzecz. To mam taki roller do twarzy. Oczywiście to nie jest oryginalny. Zobaczymy, jak to się sprawdzi, czy to jest potrzebne, czy to nie jest potrzebne. Też będę podawać oczywiście wszystkie ceny na te produkty, które zamówiłam. Dobra, idziemy do kolejnej rzeczy i to mamy tutaj taki, Boże, jak to się nazywa? Czerpak drewniany do miodu. Jest mega śliczny, taki, ale fajny, fajny jest, duży i chciałam sobie też zamówić taki ten pojemnik do tego, ale stwierdziłam, że mi się nie przyda na przykład kupować miód albo jeszcze coś, to tak to jest wszystko w tych słoiczkach. Postanowiłam, że kupię sobie tylko ten taki drewniany. Kolejna rzecz, idziemy dalej. Dobra, no to jest takie proste i czyli to jest taki pojemnik do szczotki, do zębów. Miałam kiedyś ten pojemnik, ale gdzieś go zgubiłam i pomyślałam sobie, że też zamówię, bo to zawsze się przyda.
Idziemy dalej. O! Kto to wie, co to jest? <laughs> To nie jest taki zwykły pojemnik, jak się wydaje. To jest takie urządzenie, ja bym powiedziała, do robienia japońskich onigiri. Ja uwielbiam Azję, Koreę, Japonię. Kiedyś robiłam sama. Powiem tak, że mi się udało zrobić właśnie takie trójkąciki, ale no dużo czasu mi to zajęło, że po prostu z tym to mi troszeczkę mniej czasu zajmie i będę to robiła o wiele szybciej. Ja bym powiedziała, że to jest kredka, że to nie jest pasta, jak to się czasami mówi na to, i to jest do butów, do białych butów. Jeszcze nie sprawdzałam, jak to się robi na tych białych swoich butach. Proszę. O, ona jest. Może to jest guma do butów? A, to jest taka guma. Dobra, idziemy do kolejnej rzeczy. Kolejna rzecz, pędzelek kuchenny. Jak na przykład do ciasta, żeby tam posmarować się żółtkiem. Oczywiście też można kupić w Pepco i w takich różnych tych sklepach, ale jak stwierdziłam sobie, że zamawiam już z Chin, to ja od razu to sobie też zamówię. Oczywiście różowy. <laughs> Okej. Czyli mamy obierać do warzyw. Ja mam taki jeden mniejszy, biały, ale to jest większy do kapusty, bo ja często robię barszcz taki ukraiński, czyli z kapustą, z marchewką, z burakiem i tak dalej. No i różowy, nie? <laughs> Nie wiem czemu <laughs> zamawiam wszystko różowe. Dobra. O! To jest epilator. Widziałam go na TikToku, na YouTubie, na Instagramie. I też no, naprawdę byłam ciekawa, czy to w ogóle działa, czy nie działa. Zobaczę. W ogóle tego nie odczułam. Bo ja kiedyś miałam taki epilator, taki elektroniczny, ale mi strasznie bolało i oddałam go siostrze. Nie mam tutaj włosów, więc nie wiem. Ale oczywiście go sprawdzę. Czy naprawdę to działa? Kosztowało to chyba z 8 albo z 9 zł, albo 10 zł i czy to tak naprawdę zabiera te wszystkie włoski, czy po prostu jest kolejna niepotrzebna rzecz w naszym życiu.
To zamówiłam taki zwykły pojemnik do podróży, żeby tutaj coś, chyba to jest 50 ml. No, zwykły pojemnik pusty. <laughs> Tyle rzeczy zamówiłam sobie do podróży. Jestem ciekawa, czy ja będę tyle podróżować. <laughs> Będę. Okej. Dobra. Kolejna rzecz to jest takie ciasteczko makaronik. Makaron? Makaron. To jest taki makaron. To jest taki zwykły pojemnik do tabletków, do jakichś leków, bo ja na przykład codziennie rano piję tabletki na tarczycę. Mi się przyda. Coś takie większe. O, a to jest fajna rzecz, bo to kulki do usuwania sierści, które wkładamy do prania. Więc oni powinny zbierać tą sierść, bo jak słyszeliście, ja mam mopsika, więc ona ma bardzo dużo sierści, a zwłaszcza na takiej czarnej odzieży. Są one wielokrotnego użytku. Tutaj dostałam w paczkę 6 sztuk i w środku jest taki misiu. Misiu, misiu. Dobra, idziemy dalej. Kolejną rzecz to mamy tutaj mydełko. Jeszcze jedno. No bo jak mówiłam, wszystko zamówiłam. <laughs> Ja podróżę, a nie wiem, czy będę tyle podróżować. Opakowanie jest ładniejsze, jest bardzo elegancko. Uuu, uuu. A różnica jest tylko w tym, że to jest w listkach. Ale na przykład tak nawet na podróży, tak? Tylko że po prostu jak gdzieś wychodzimy i po prostu to wrzucić do torebki to nie jest duże. Jak gdzieś nie ma mydła, to zawsze można mieć ze sobą. Super pomysł. Dzieciak we mnie jeszcze żyje. Oj. <clears throat> Tylko że teraz ja jestem ciekawa. Tak. Okej, dobra. Ale ja mam takie duże włosy, więc myślę, że chociaż w sumie? A nie, poczekajcie, to źle robię. Bo to muszę... Tak? A, już wiem, dobra. <laughs> Już wiem. Laura. Laura, Laura. Okej, dobra. Chyba już wiem. Dobra, mamy to. Idę po wodę. Dobra, mam kole, żeby było widać, czy coś tam w ogóle się leje. Dobra, czyli mi się wydaje, że to się robi. Nie no, no jak to się... Czekajcie. Żeby mi się tutaj pobierało, to ja muszę zrobić
A few moments later.
tak, nie? I teraz to idzie tutaj. A to idzie na... Aha, to idzie tutaj. A to tutaj? No. <laughs> Fajne to urządzenie. Nie wiem po prostu, czy ja tutaj wszystko dobrze zrobiłam, więc muszę jeszcze tym powalczyć. Ale to <laughs> jest śmieszne, ja nie mogę. Mi się wydaje, że ja coś źle zrobiłam, bo to jest bardzo niewygodne z tego pić, więc jeszcze z tym muszę powalczyć, żeby to prawidłowo działało. Ale na przykład dla dzieciaków na jakąś imprezę myślę, że jest super. Polecam. A wiem, co to jest. Wiem. Zamówiłam sobie taką buteleczkę do wody, do jakiejś lemoniady. Taka mega fashion, bym powiedziała. I tak to wygląda. Jest bardzo przyjemna. Myślałam, że będzie troszeczkę mniejsza, że będzie tylko mniej kwadratowa, ale no jest też okej. I biała. Tam też były różne kolory, czarna, zielona chyba i różowa. A czemu ja nie zamówiłam różową? Ajajaj. Dobrze, biała też jest ładna.
Jeszcze mi coś tu zostało. Aha. Dobra. Zamówiłam sobie taki garnek talerz. Myślałam, że to będzie metalowy, bo ja lubię robić te koreańskie rameny. I chyba jest duża, ale jest mega urocza, taka urocza. Kolejna rzecz. Aha. I to bardziej się przyda do perfumów na przykład. I sobie po prostu, żeby nie nosić w torebce te takie duże jakieś opakowania tych, tu jest taki specjalny otwór i można sobie tutaj właśnie nosić perfum w takim mniejszym, wrzucić do jakiejś mniejszej torebki i z tym chodzić. Ping, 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 ping. O, to jest też fajna rzecz, pamiętam to, co trochę to jest rozwalone. Mam nadzieję, że lampa jest w porządku i że jest wszystko ok. Taka lampa nocna. Bardzo lubię wszystko, co jest też związane z kosmosem. I do pokoiku pięknie. Tak mi się wydaje, że to jest koniec, a nie koniec. Jeszcze tutaj mam trzy fajne rzeczy. I jest kolejny jeden pojemnik. O, tu jest nawet coś takiego. Też pusty pojemnik ze spryskiwaczem. Też sobie można jakiś tutaj perfum dać, albo jakąś mgiełkę do twarzy. Bardzo wygodny. Jest malutki, więc do każdej torebki się zmieści. Też można sobie brać do podróży. Więc super. A to już mam koniec. Uf. Dobra. O, a to mam przypinki. Zamówiłam sobie przypinki. Dobra. <laughs> To jest urocza. Pierwsza przypinka to jest taka żaba. Druga to jest taki gęś. Trzecia przypinka to jest buteleczka soju. To jest taka wódka koreańska. Jak już wspominałam wcześniej, że lubię bardzo Koreę, Japonię i <laughs> zamówiłam sobie taką koreańską wódeczkę soju. O, i to jest wszystko. Ja jestem bardzo zadowolona. Przyjechało to naprawdę szybko. Zapłaciłam za to wszystko 155 zł. Dajcie znać w komentarzach, jak myślicie, czy to jest za dużo, czy za mało. Ja na przykład uważam, że to jest fajna cena za to wszystko. Mi się wydaje, jakbym kupowała to wszystko tutaj w Polsce, to bym się zapłaciła z 200-250 zł. Tak mi się wydaje. Jeżeli Wam się spodobał taki rodzaj filmiku otwierania paczuszek z Chin, to stawcie kciuki do góry. Jeszcze może coś zamówię z Chin i też zrobię taki haul. Aha, właśnie, nie powiedziałam z jakiego sklepu, tak? To był sklep Temu, jest podobny do AliExpress, Alibaba 1618. Polecam tam stąd zamówić, bo naprawdę jest szybka dostawa. Też oczywiście dam wszystkie linki na to, co wszystko zamówiłam pod tym filmikiem. I to wszystko. Ja bardzo dziękuję, że obejrzeliście ten filmik. Widzimy się w kolejnych. Pa, pa.